Szanowni Państwo, mamy dla Państwa wspaniałą wiadomość. W Milanówku właśnie powstała wypożyczalnia rowerów i skuterów miejskich. Chcemy sprawdzić, czy system wypożyczania rowerów i skuterów jest nam potrzebny.
Jak działa wypożyczalnia? Należy pobrać aplikację na telefon i się zarejestrować. Płatność dokonuje się kartą. W aplikacji znajdziemy mapę z zaznaczonymi stacjami. Jednym kliknięciem rezerwujemy pojazd, wciskając przycisk odblokuj. I gotowe. Pojazd zostawiamy na stacji lub za dodatkową opłatą w dowolnym miejscu na terenie miasta. Zachęcamy do korzystania z wypożyczalni.
Testowy okres pozwoli zebrać dane, które określą najczęściej używane szlaki komunikacyjne w Milanówku, co w przyszłości wpłynie na poprawę bezpieczeństwa i organizacji ruchu. Do zobaczenia na trasie.